Aktywna i pełna życia to Aneta Zatwardnicka jeszcze przed okrutną diagnozą, toczeń wielonarządowy. Dziś walczy poza matą z chorobą, która odebrała jej stopy i dłonie, a razem z nią walczy stowarzyszenie Warto jest Pomagać.
Wielka tragedia, jest to osoba bardzo aktywnie żyjąca, yy, znana, myślę, tutaj w kręgu sportowym.
W sobotę w hali C R S organizuje charytatywny turniej sztuk walki.
W jednej hali na trzech niezależnych matach będą rozgrywane zawody karate kyokushin, jiu-jitsu i karate tradycyjnego. Jak do tej pory zgłosiło się mniej więcej około czterystu uczestników.
Opłaty startowe zostaną przeznaczone na leczenie Anety. Dodatkowo na hali będą odbywać się licytacje.
Będzie można zakupić koszulkę czy kubek z logo Anety, długopis z numerem K R S-u i kontem, na który będzie można wpłacać datki.
Licytacje, na które gadżety regularnie dosyła stowarzyszeniu Anna Lewandowska, żona Roberta Lewandowskiego, też miłośniczka karate, trwają cały czas w internecie.
Przez naszą stronę można wejść, czyli w w w kropka warto jest pomagac kropka p l. Można wejść i tam się, y, bezpośredni link jest, y, do naszych aukcji.
Licytować będzie można również w niedzielę od szesnastej do osiemnastej w Międzywojence. Zebrane pieniądze stowarzyszenie przeznaczy na leczenie i rehabilitację.
Przede wszystkim na protezy specjalistyczne, tak żeby ona mogła, bo jak wiemy, Aneta nie ma dłoni, nie ma stóp i chodzi o to, żeby te protezy były tak dopasowane, były tak unowocześnione, żeby Aneta mogła normalnie funkcjonować.
Na walkę z chorobą potrzeba czterystu tysięcy złotych. Stowarzyszenie zebrało już sześćdziesiąt. Reszta leży w naszych rękach.
Możemy zebrać każdą ilość pieniędzy, jeżeli my się zbierzemy naprawdę i, i pokażemy tą naszą, y, siłę, no to jesteśmy w stanie uzbierać te pieniądze, żeby Aneta mogła wrócić do funkcjonowania.